No to witam, trzeci dzień na Maderze. Bierzemy kolejną wycieczkę właśnie z Dragon Tree Travel. Dzisiaj wycieczka nazywa się Biegun Ciepła, a już tutaj mam mojego kochanego Mariana, który przyniósł mi właśnie espresso. Gracias, señor. Tam były pasy ogólnie, nie? Ja bym poszedł na pasy.
Dobra, to przejdziemy sobie słowo, nie? Jak nie będzie jechać.
No zobacz, jak tu jeżdżą tej, no to chodź na te pasy.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz.
Nie ma czapki dla ciebie. Czapka jest dla zarządu.
Bo chciałem zobaczyć, ale nie radzi wszystko.
No to sobie za...
Ale tu ogólnie mega ładna ta plaża, tylko dobrze.
Zróbcie takie, ej, serduszko.
Tylko dobrze byłoby tam sobie usiąść.
Pięknie.
Dobrze byłoby usiąść sobie właśnie tam, tak od strony cienistej, żeby góra tutaj pięknie nam zasłaniała.
No pięknie, pięknie. Kawka w takim miejscu na dobry początek dnia. Coś wspaniałego, coś wspaniałego. Zachęcam zobaczyć nasze poprzednie wrażenia z dnia pierwszego i z dnia drugiego tej wycieczki. No i koniecznie zostawcie suba i łapkę w górę, bo naprawdę tutaj warto się z tym podzielić. To są emocje, są piękne widoki.
Czyli to jest najcieplejsza faktycznie część, część wyspy, co wcale też nie oznacza, że dzisiaj przez cały dzień będzie ciepło, no bo będziemy też wysoko w górach. Będziemy na tysiącu czterystu metrach, natomiast tam będzie odpowiednio chłodniej. Ale dzisiaj powinniśmy mieć przepiękne widoki, e, będziemy nad górami.
No jedziemy, jak pan nam przewodnik mówił, bardziej niedostępne dla e, turystów, w sensie zwykłych autobusów miejsca. E, dlatego ta wycieczka dzisiejsza, ten Biegun Ciepła jest dosyć nieoczywisty.
Dobra, spójrzcie Państwo sobie teraz w lewo. Mamy przepiękny widok. Miejscowość, którą widzimy po lewej stronie, to jest miejscowość, która nazywa się Lugar de Baixo.
No, jesteśmy na szczytach, zdobywamy szczyty. Nie wiem, czy jeszcze wyżej dzisiaj wjedziemy, ale tam właśnie za nami jest Pico Areeiro, na które wjedziemy prawdopodobnie jutro. Już naszym wynajętym autem. O, ale wieje. Hu, hu, hu.
Chodź ci, Dave, pokażę nasz ostatni booking.
Tam no, ostatnie spanie będzie?
Widzisz, widzisz tam ten domek? Tam, tam?
Nie.
To nawet nie jest on.
No sądzę, że bez takiej wycieczki właśnie jeepami no nie byłoby szans wjechać tutaj w to miejsce na taki, na taki widok. E, no, na Pico Areeiro da się wjechać, ale, ale tutaj już nie. Bez takiego Defendera nie ma szans. Te drogi no, są wymagające, kamieniste.
Thank you very much.
Także dobra robota, Dragon Tree. Machaj, machaj skrzydełkami.
Dobra, Mateusz.
Kolejny postój, tym razem na Ponsze w Jungle Rain. Także idziemy zobaczyć, co tu możemy fajnego dostać. Nie spodziewałem się, że na takich wysokościach tutaj, na takich terenach będzie taka fajna knajpka Jungle Rain. No jest tutaj, no można powiedzieć, że ten wystrój dżungli jest tu zrobiony z rozmachem. Także czeka nas dzisiaj jeszcze najdalej wysunięty, odwiedzimy najdalej wysunięty punkt na zachód Madery. Lew się rusza, tej.
Słyszałaś to?
Odpalił się. Uciekamy.
Małpy też, małpy też się ruszają.
Ej, małpy też.
Zobacz, małpy się.
Ej, wąż idzie. <laughs> Ale fajnie. Eee, ożyły. Dosłownie jesteśmy w nocy z muzeum.
Dobra, kolejny punkt widokowy. A, ale najpierw tutaj polatałem dronem. Cała moja załoga już jest tam na końcu. Jest taka huśtawka. E, wow, mega. Jeden chyba z lepszych punktów widokowych. Mm, bo jest zaraz nad klifem. Przy samym oceanie. E, pan właśnie e, podczas trasy bardzo dużo fajnych rzeczy poopowiadał. E, między innymi o samochodach, dlaczego właśnie wybiera Land Rovery, Defendery, które no, są już dosyć stare, e, mają trzydzieści lat, ale i przejechane ponad sześćset tysięcy kilometrów. No tutaj pan się zdecydował, ponieważ są to jeszcze stare auta, proste, których nikt nie produkuje i jak to mówił, dla niego najważniejsze jest to, żeby auto podjechało wszędzie, nie musi jechać szybko, e, nie, nie musi to być jakiś wyczynowy offroad, po prostu ma mu wjechać wszędzie i zostać naprawione za pomocą szarej taśmy, duct tape'a, trytytek i e, zestawu kluczy. Z relacji pana przewodnika e, okazuje się, że, że po pandemii e, właśnie Madeira tutaj nie była aż tak restrykcyjna, więc dużo influencerów tutaj e, przyciągała, którzy e, gdzie kiedy świat był zamknięty, e, spędzali, relacjonowali swoje, swoje podróże. No i to przyciągnęło taki boom turystów, gdzie też wybiło ceny no, nieruchomości. Ponta do Pargo. Leci, leci wędka do ciebie. Leci do ciebie wędka.
No dobra, to w ogóle może zacznę od tego, że to było tak, że ja właściwie przez cały okres studiów zajmowałem się gdzieś tam turystyką, choć studia zupełnie nie w tym kierunku, e, czyli byłem tak zwanym pilotem wycieczek, jeździłem sobie w zasadzie po całym świecie. E, jak już trafiłem na Maderę, bo to też długa historia, e, początkowo byłem takim przewodnikiem lokalnym, jeżdżącym autokarami, chodzącym po górach. Natomiast pojawił się taki pomysł, żeby zacząć tą wyspę pokazywać w kompletnie inny sposób, czyli krótko mówiąc, poza utartymi tymi szlakami wielkich wycieczek autokarowych i, i tak dalej. To był pomysł. Nie, nie miałem pojęcia właściwie o niczym wtedy w sensie aut terenowych. To był dwa tysiące dwunasty rok, kupiłem pierwszego Defendera, bo mi się podobał. Tak się narodziła generalnie potem tak naprawdę pasja, nie? Czyli w tej chwili dysponujemy siedmioma Land Roverami i, i to już jest pewnego rodzaju Pasja związana z samymi samochodami również.
Jest nadal ta ekscytacja, czy po prostu znasz już tak wszystko na pamięć, że to jest mega rutyna?
Znaczy tak, no wiadomo, że wszystko znam na pamięć, tak? Po tylu latach e, spędzonych na wyspie, e, ja się żartuję sobie, że znam tą wyspę lepiej niż, wiesz, dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkich mieszkańców tej, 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 tej wyspy. Natomiast rutyny absolutnie w tym wszystkim nie ma. Nie? To, to jest to, co ja lubię robić, to przebywanie w ruchu, w naturze. Widoki chyba nigdy nie mogą się y, znudzić, więc nie wyobrażam sobie takiej sytuacji siedzenia w biurze gdzieś przed komputerem i e, wykonywania jakichś tam czynności w zamkniętym pomieszczeniu. E, także każda wycieczka jest trochę inna, za każdym razem są inni ludzie, za każdym razem są inne widoki, bo jest inna pogoda, inne światło i tak dalej, więc to jest mega radocha.
O przyszłość. Jakie dalsze plany? Jak, jak tu planujesz rozwijać to przedsięwzięcie?
E, znaczy tak, temat jakby aut terenowych w jakimś tam stopniu został jakby zamknięty, w tym sensie, że no, by, by, my, nie, my nie chcemy robić tego na, na, na większą skalę, to znaczy e, trzymamy się zasady, nawet pomimo tego, że flota liczy siedem aut, że to są maksymalnie cztery samochody, które jeżdżą. E, I doszliśmy do momentu, kiedy po prostu nie chcemy już tego robić na tak zwaną większą skalę. Natomiast plany jak najbardziej są i w tej chwili w zasadzie półtora roku temu otworzyliśmy też drugą firmę. Firma druga nazywa się Get to Hikes i w tym wypadku zajmujemy się dowozem, transferami na szlaki piesze górskie. Polega to na tym, że my zawozimy na początek szlaku. To wszystko jest absolutnie zautomatyzowane elektronicznie. Rozpoczyna się, że tak powiem, każdy w swoim tempie, indywidualnie udaje się na trekking i o określonej godzinie, w określonym punkcie z drugiej strony szlaku my odbieramy i zawozimy z powrotem. Także to jest taka nasza nowa działalność, e, idąca troszeczkę w innym kierunku, troszkę być może bardziej masowa, ale e, też kwestia rozwoju i, i e, robienia po prostu nowych rzeczy.
Super, mega. Jako podekscytowany podróżnik i zadowolony klient jak najbardziej polecam właśnie Dragon Tree tutaj Travel z y, Julkiem. Ja dziękuję bardzo za, za wywiad i no, jesteśmy teraz na zachodnim wybrzeżu, a mianowicie na najdalej wysuniętej części.
Dzięki serdeczne.
Tu jest taki dosyć spory klif
Logo.
i to jest tam najbardziej wysunięta część wyspy Madera na zachód. No mega jest to, jak się patrzy właśnie tam w dół. Te fale, które rozbijają się o skały, robi mega, mega wrażenie.
To już ostatni punkt docelowy tej wycieczki. Jesteśmy w Paul do Mar, urokliwe miasteczko nieturystyczne, tak jak mówił tutaj pan. Samochody podjadą po nas przy, przy porcie. Także idziemy na przechadzkę. Wow, ale tu taki klif. Taki...
No masz, masz okulary, muszę ci ukraść na chwilkę czapkę.
Nie, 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 nie. No dobra, masz.
Przecież wszyscy wiedzą, że jesteś łysy.
Kościółek na tle tego wzgórza. Bardzo fajny tutaj krajobraz. Cudowny hotel mamy w Ponta do Sol. Zobaczcie ten widok z tarasu, z balkonu. <laughs> Niesamowity. No po prostu wow, robi wrażenie. Idzie mistrz świata w chrapaniu.
Nie, no to już jest. Ja jestem mistrzem świata w bukowaniu ogólnie, bo nawet to drzewo jest dopieszczone. To jest ogólnie drzewo, jakie sobie narysowałem. Także powinno wyglądać idealne drzewo. Pięknie, pięknie, ale chodźmy zobaczyć, jak to dalej wygląda. Ale zapowiada się tutaj naprawdę bardzo klimatycznie.
My idziemy tymczasem na, na relaks do baseniku i sobie odpoczniemy i zapraszamy na kolejny film, gdzie już autem będziemy sami na własną rękę zwiedzać dalszą część tej wspaniałej wyspy Madeira.
Na basenik.